Sebastian prowadzi Urbex Gun w poszukiwaniu cegieł z 1939 roku. Idziemy, szukamy. Czasami ludziom przeszkadzamy. Ale tak ogólnie będziemy szli dalej. Pozdrowienia Urbex Gun.
To ja się stara.
No to idziemy dalej tą ścieżką. Jak tu widać, po prostu idziemy pod górkę, z górki. Teraz spojrzeć na mapę. Co?
Pozdrawiam serdecznie. No nie.
Opowiedz coś o tej górce.
No wiem. Właśnie na górce schowaliśmy dwie osoby. Te katy się do nas uśmiechały. Koleżanka blondynka całkiem fajna. Uśmiechnięta przede wszystkim. No a teraz to idziemy i szukamy. Może tutaj przepuść pana.
Szukamy.
Mi się wydaje, że to było w tym miejscu tam na dole. No ale to tam.
W dół byśmy musieli zejść.
No to spróbuj tutaj. Tę trasę ja mogę nagrać, jak zejdziesz tutaj.
No. Opowiem wam tak szczerze, nie? Wchodząc tutaj na górkę, nie? Ja w sandałach, Sebastian w obuwiu sportowym
Nagrywać. Jest.
i chcemy iść na dół.
Znaczy inaczej. Inaczej sytuacja polega na tym, że Grubcio zejdzie na dół, a ja będę nagrywał dla was specjalnie. Po prostu sytuacja polega na tym, że no będzie hardcore tutaj.
Będzie hardcore, ale daję radę, nie?
Nagrywam to pa. Ale Grubcio od razu jest tutaj.
Wyruszam i robię to, nie? Lubię to zabrać, nie?
No dobra, na serio chcesz?
Ogólnie, ale jest stromo, a ja mam browary w plecaku. Znaczy, na urbexie nie pijemy, na urbexie nie pijemy.
Uuu, to tutaj. Nie, to są jego piwo, ja nie piję.
No.
<laughs> No dalej, gruby, chodź, ten nie przesadzaj tutaj.
No nie, no idę, nie?
Czyli tak, chcesz być taki kozak. A w ogóle ten... A w ogóle to wkręcisz ten?
Ogólnie byłem w Marines, nie?
No, chyba, no... To taki sklep spożywczy.
Będę miał...
<laughs>
Damy radę, stworzę, jest pracy za mną. O, tu jest stworzenie, można się chwycić. Jak prawie jak Ben Grills.
Bear Grylls chyba tak się mówi.
Ale robali nie będziemy jedli. Ale dajemy radę, idziemy cały czas w dół.
Po prostu jeżeli on może zejść, to nie wypada, żebym ja nie zszedł.
No chuj jadę.
Wow!
Co to wybałeś ty? Gdzie masz telefon mój? Co ty pierdolisz? No to będzie trudne do znalezienia. Nie uwierzycie, znalazłem telefon.